Następujące liczby, podane w postaci takich wielokrotnych pierwiastków, mamy przedstawić w postaci jednej potęgi i jednego pierwiastka. Pierwszy przykład rozwiążę na trzy sposoby. Na początek zamienię każdy pierwiastek na odpowiednią potęgę. Ten zewnętrzny pierwiastek to po prostu potęga o wykładniku jedna trzecia, a w środku mamy pierwiastek kwadratowy, zatem to będzie trzy do potęgi jednej drugiej. Teraz w nawiasie mamy mnożenie dwóch potęg. Pierwsza ma w wykładniku jedynkę, a druga jedną drugą. Zatem możemy dodać te dwa wykładniki i dostaniemy w nawiasie trzy do potęgi o wykładniku trzy drugie. Następnie korzystamy ze znanej własności. Przy potęgowaniu potęg możemy pomnożyć wykładniki. To nam daje możliwość skrócenia tutaj tego iloczynu przez trzy i dostaniemy trzy do potęgi o wykładniku jedna druga, co jest równe pierwiastek z trzech. Oto postać potęgi i postać pierwiastka. Drugi sposób jest mniej zaawansowany. Wystarczy sobie wyobrazić, że trójka to pierwiastek z trzech razy pierwiastek z trzech. Mamy zatem pod pierwiastkiem stopnia trzeciego trzecią potęgę pierwiastka z trzech. To oczywiście oznacza, że w wyniku musi pozostać pierwiastek z trzech. W trzecim podejściu wykorzystam ważną własność pierwiastka. Mianowicie pierwiastek z iloczynu to iloczyn pierwiastków z poszczególnych czynników. W tym przypadku dostaniemy pierwiastek trzeciego stopnia z trzech pomnożony przez pierwiastek trzeciego stopnia z pierwiastka kwadratowego z trzech. Takie bezpośrednie nałożenie pierwiastka na pierwiastek pozwala zapisać ten drugi czynnik jako jeden pierwiastek, którego stopień jest iloczynem stopni tych dwóch pierwiastków. Mamy tutaj trzy razy dwa, zatem będzie to pierwiastek szóstego stopnia. Dla zaoszczędzenia miejsca od razu przedstawmy te pierwiastki jako odpowiednie potęgi. Teraz korzystamy z tego, że iloczyn dwóch potęg o tych samych podstawach to potęga o tej samej podstawie i wykładniku, który jest sumą tamtych dwóch wykładników. jedna trzecia dodać jedna szósta to będzie po sprowadzeniu do wspólnego mianownika dwie szóste dodać jedna szósta, czyli trzy szóste. Zatem dostaniemy trzy do potęgi jednej drugiej. Znowu wszystko się zgadza. Kolejna liczba to pierwiastek trzeciego stopnia z trzech pierwiastków z dwóch. Postarajmy się tę trójkę wprowadzić pod pierwiastek kwadratowy. trzy przed pierwiastkiem kwadratowym oznacza trzy do kwadratu pod pierwiastkiem kwadratowym. Zatem pod tym wewnętrznym pierwiastkiem mamy osiemnaście.
Taka sytuacja już była. Jeśli mamy nałożone na siebie dwa pierwiastki, to otrzymujemy pierwiastek, którego stopień to iloczyn tamtych stopni. trzy razy dwa daje sześć. To zaś oznacza, że mamy tutaj osiemnaście podniesione do potęgi o wykładniku jedna szósta. Z kolei możemy ten podwójny pierwiastek potraktować jeszcze inaczej, alternatywnie, jako złożenie dwóch potęg. Potęga o wykładniku jedna druga i na to jeszcze nakładamy potęgę o wykładniku jedna trzecia. Mnożąc te dwa wykładniki dostaniemy jedną szóstą. W przypadku tej trzeciej liczby zastosujemy kilkakrotnie ten sam pomysł, co w przypadku b. Czyli będziemy wkładać te dwie liczby, pięć i dwa, pod najbardziej wewnętrzny pierwiastek. To będzie wyglądać tak. dwa przed pierwiastkiem kwadratowym oznacza dwa do kwadratu pod pierwiastkiem kwadratowym. No i przejście tej piątki pod pierwiastek tam do trójki daje ten sam efekt. Pojawia się pięć do potęgi drugiej. Teraz będziemy wkładać dwa do kwadratu pod ten trzeci pierwiastek. To oczywiście da dwa do potęgi czwartej. Iloczyn tych liczb, dwa do potęgi czwartej razy pięć do kwadratu razy trzy, to tysiąc dwieście. Mamy zatem tysiąc dwieście podniesione trzykrotnie kolejno do potęgi o wykładniku jedna druga. Każdy pierwiastek zastępujemy przez odpowiednią potęgę. To teraz możemy te wykładniki po prostu pomnożyć, co daje oczywiście jedną ósmą. Oto postać potęgi i postać pierwiastka. W ostatnim przypadku widzę, że ósemkę i czwórkę mogę przedstawić jako potęgi dwójki. Zatem zamiast działać na pierwiastkach, przerzucamy się na potęgi. Mamy w nawiasie dwa do potęgi trzeciej, to jest osiem, pomnożone przez dwa do potęgi o wykładniku dwie trzecie. To jest oczywiście pierwiastek trzeciego stopnia z czterech, czyli z dwóch podniesionych do potęgi drugiej. To teraz wykonajmy to mnożenie w nawiasie. Wiadomo, dodajemy wykładniki. trzy dodać dwie trzecie to będzie jedenaście trzecich, a ponieważ potęgujemy potęgę, to mnożymy wykładniki. Dostaniemy dwa do potęgi o wykładniku jedenaście dwunastych, co można przedstawić jako pierwiastek dwunastego stopnia z dwa do potęgi jedenastej.